Co oznacza pojęcie nepotyzm i jak powinny być karane osoby, które stosują takie rozwiązania, e, obsadzając stanowiska w administracji, czy samorządowej, czy państwowej?
Na odpowiedź, na pytanie odpowiada Mirosław Pawlak, jak dobrze rozumiemy, z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Wiadomo, co znaczy pojęcie nepotyzm. Każdy tu z nas obecnych.
Nie, niektórzy nie wiedzą, dlatego niech pan powie.
To chodzi o zatrudnianie, no jak gdyby swoich ludzi, y, którzy albo są sympatykami danej partii, albo należą do tej partii. I nepotyzm to nie dotyczy tylko Polskiego Stronnictwa Ludowego. Ne- nepotyzm nie dotyczy.
A czyli jednak dotyczy, tak? No, powiedział pan nie tylko dotyczy.
Nie dotyczy, dotyczy wszystkich partii, które są przy władzy.
Nie, nie, przepraszam.
Jak rządził PiS z L P R-em i Samoobroną, to mieli swoich i byli wtedy nepotystami,
Pan był młody.
Proszę nie przeszkadzać panu Mirosławowi w udzielaniu odpowiedzi.
prawda? Jeżeli rządziło S L D nawet z P S L-em, to też był, był ten nepotyzm jak gdyby w wykonaniu tych, którzy są przy władzy. I to nie jest nic szczególnego i nic nadzwyczajnego.
Czyli nie powinno być kar za nepotyzm według pana, tak?
Proszę?
Czyli nie powinny być karane osoby, które stosują takie e, rozwiązania, aby zatrudniać ludzi w, w spółkach.
No ale za co ma być ktoś karany, jeżeli komuś ktoś daje pracę?